Kursy E S K K to wygoda, elastyczność i bogactwo rozwiązań. Kursy online, audiobooki, podręczniki i nagrania do lekcji. Kurs online języka czeskiego dla początkujących to czterdzieści inspirujących lekcji, dzięki którym w naturalny sposób nauczysz się rozumieć wypowiedzi,
Ahoj, jsem Lucie. Teď jsem v Brně.
czytać,
Co budeš dělat během víkendu?
mówić
Ahoj Lucie, kam půjdeme večer?
oraz pisać. Atrakcyjne prezentacje ułatwiają zapamiętywanie słówek oraz przyswajanie reguł gramatycznych.
Dopoledne? Poledne?
Vlak jede přesně ve tři hodiny.
Liczne dialogi pozwalają przećwiczyć sytuacje z życia codziennego.
Ahoj Lucie, jsem rád, že tě zase vidím.
Ahoj, jsem ráda, že jsme spolu. Petře, to je moje kamarádka Pavla.
Pomogą też przygotować się do rzeczywistych rozmów.
Ahoj, jsem Pavla.
Angażujące ćwiczenia maksymalnie przyspieszają proces przyswajania języka. Uczysz się przez działanie. Wybierasz prawidłowe odpowiedzi, wskazujesz,
Petr má pro tebe překvapení.
piszesz, łączysz elementy, po prostu świetnie się bawisz. Na kursie zdobywasz też przydatne informacje na temat życia w Czechach.
Brno, to je opravdu krásné město. Hlavní ulicí je Česká ulice a hlavním náměstím je náměstí Svobody.
A na koniec możesz sprawdzić swoją wiedzę w teście podsumowującym lekcję. Jeszcze nigdy nauka nie była tak przyjemna. Dołącz do nas. Zapraszamy.